Witam bardzo serdecznie z Wielkopolski. Jesteśmy w klubie ankos M M A, a ze mną to już doskonale widzicie na własne oczy Michał Andryszak. Witam serdecznie.
Witam.
I przyznam szczerze, że gdy przygotowywałem się do tej rozmowy, jak zawsze szukałem jakiegoś punktu wyjścia, jakiejś twojej wypowiedzi, czegoś wokół czego można by tę rozmowę obudować.
Nic. Nie ma nic.
Też tak myślałem do pewnego <laughs> momentu, aż wysłuchałem tego, co mówiłeś po walce z Souzą. I moim zdaniem ta pa- padło bardzo ważne słowo z twoich ust, być może jedno z najważniejszych <laughs> w twojej karierze. Powiedziałeś, wróciłem. I to było fajnie słyszeć z twoich ust.
Tak, znaczy, no myślę, że tak. Myślę, że ta, ta, ta radość w klatce najbardziej wynikała z tego, jak się czułem i, i jaka była taka dyspozycja. No, że tak powiem, jak za starych dobrych lat. I myślę, że, że zaskoczyłem i, i mam nadzieję, że, że, że taki stan rzeczy się utrzyma już e, no na stałe, nie? Że wróciłem i już zostanę.
Wyglądałeś na człowieka, który zrzucił z siebie jakieś kilkadziesiąt kilogramów balastu. To muszę przyznać.
Znaczy tak, czułem, czułem się bardzo dobrze. E, mimo różnych przeszkód po drodze i, i tak e, ta dyspozycja była bardzo fajna, bar, bardzo taka oczekiwana. W sumie no, trudno mówić o, o coś, coś szerzej, coś więcej, bo, bo walka no, no, no nie była za długa i no nie pokazała powiedzmy aż tego wszystkiego, ale a może właśnie odwrotnie, może przez to, że była taka, to właśnie pokazała to, że jednak no byłem przygotowany bardzo dobrze i bo jednak Eder Souza, co by nie było, na polskim podwórku namieszał. Nie? I te boje, nawet jeżeli przegrywał, to jednak toczył długie, tam chyba nigdy nie przegrywał w tak krótkim czasie.
Z jednej strony mówię o tym balaście mentalnym, z drugiej rzeczywiście ty przed tą walką gdzieś tam też to przepracowałeś, jeżeli chodzi o, o skład ciała, tak mogę powiedzieć, bo gdzieś tej tkanki było mniej i chyba mówiłeś, że lepiej się czujesz jako ten nowy, odmieniony Michał. Rzeczywiście tak jest? Było?
Znaczy już tych nowych, odmienionych Michałów to już e, może zostawmy, po prostu, e, po prostu zacząłem pracować z Mateuszem Dunajskim.
Michał dwa zero to już było.
E, jest to człowiek, który zajmuje się i przygotowaniem motorycznym, i, i suplementacją, i dietetyką. Ja generalnie nie jestem zwolennikiem tych takich specjalistów, e, dietetyków. Dla mnie to trochę szarlataństwo jest i, i, i e, tym bardziej w kategorii ciężkiej trochę wymyślanie.
Czekaj, stop, przepraszam. Daniel Skibiński, szarlatan?
Nie, no wiesz, o co mi chodzi, że, że dużo jest tych wszystkich dietetyków, specjalistów. Ja nic do tego nie mam, jakby zdrowy tryb życia jak najbardziej i wszystko ok.
Ale często widywałem takie, i to chyba wszyscy, może nie wszyscy, ale dużo ludzi przyzna mi rację, że właśnie fajni zawodnicy, którzy zaczęli współpracę właśnie gdzieś tam z jakimiś cudownymi dietetykami i tak dalej, te kariery różnie się toczyły, nie? I te dyspozycje były różne. I nie do końca jestem przekonany, kilka razy robiłem podejście do właśnie jakiejś takiej dietetyki i tak dalej i nie do końca byłem przekonany i chyba nie do końca wyszło mi na dobre. Natomiast no, wracając do punktu mojej wypowiedzi, Mateusz Dunajski prowadził kilka lat temu jeszcze Jędrzeja Maćkowiaka, nie wiem, czy ty ko- kojarzysz takiego zawodnika, Jędrzej Maćkowiak, zawodnik wagi ciężkiej. No i my tu z Wałujem trenowaliśmy razem. No i trenowaliśmy równo i on zaczął mi odskakiwać tak, że nie mogłem go dogonić, nie? I zastanawiałem się właśnie, co jest, no i pojawił się Mateusz Dunajski. No i tak po kilku latach rozmawiałem z Mateuszem, akurat tak się jakoś zgrało to wszystko. Nie wymyśla facet, facet przede wszystkim uprawia, uprawiał sporty walki, ze względu na to, że ma kontuzję, no to już nie mógł kontynuować, ale uprawiał sporty walki, zna tą specyfikę pracy i zna też bolączki fighterów, nie? Co, co, co na pewno wpływa na plus. No i dobrze mi się z, z nim współpracuje, bo nie jest nachalny w tym wszystkim, nie? Nie jest tak, że wiesz, o, ty musisz, tylko właśnie płyniemy z tym, nie? Jak, jak woda, no? Że wiesz, dostosowujemy się. I myślę, że tak, że, że na pewno e, ma to wpływ, to pozytywny, parę kilogramów mniej. Na pewno czułem się lepiej, e, czułem się fizycznie tak, wiesz, siłowo tak naprawdę to samo, a natomiast no, ta ruchliwość, szybkość, co chyba jest moim największym atutem, jeżeli chodzi o kategorię ciężką, e, była in plus.
Bo zanim...
Bardzo rozbudowałem tą odpowiedź.
A myślę, że utrzymałem skupienie i zrozumiałem, ale wracając do tego, o czym mówiłem, zanim złapałem się tego hasła, że, że wróciłeś, to, to tak sobie patrzyłem i tak chciałem zadać pytanie, czy ty się po prostu w tym fenie nie marnujesz.
<laughs>
To jest moja myśl. Spojrzałem sobie na te trzy walki, trzy walki, fajnie. Chyba nie byłeś w klatce dłużej niż trzy minuty i te, tak się zastanawiam, czy te trzy walki i ten rok sprawiły, że zrobiłeś krok do przodu, że jesteś lepszym zawodnikiem. Tutaj mam gdzieś jakieś, jakieś wątpliwości. Nie wiem, jak ty do tego podchodzisz.
Znaczy, wiesz co, przede wszystkim Federację fen, wybrałem Federację fen ze względu na ilość walk, którą e, oni mi zagwarantowali. E, w tamtym okresie K S W robiło cztery gale w roku. E, mm, inne federacje zagraniczne, no zagraniczne tak naprawdę, mm, nie chcą zawodników, którzy przyjdą na jedną walkę, zrobią walkę i znikną. K S W ma kontrakt może nie wyłącznościowy, ale generalnie jakby pozwala zawalczyć za granicą, ale ten kontrakt obowiązuje mnie, nie? I żadna poważniejsza organizacja i tak mnie nie chciała za granicą, ponieważ no, jestem zawodnikiem K S W, no i co, przyjdę, na, załóżmy, przyjdę, pokonam ich mistrza, czy tam z, z, pokonam mistrz, jakąś lokalną gwiazdę i znikam, wracam do K S W. No kiepsko, więc zostaje mi to K S W. Były, było to mało walk, po walce z Tosicem chciałem jak najszybciej nadrobić, bo właśnie czułem, że wracam na dobre tory. No prawda jest taka, że Mm, ci przeciwnicy no nie byli tacy, jakbyśmy sobie życzyli, ale to też nie z mojej winy. No, w pierwszym pojedynku w, w nowym roku miałem walczyć z tym Brazylijczykiem takim wielkim.
Pamiętam, nie pamiętam, jak się nazywał teraz.
No, no ale niezły, nie nego, niezły, nie? Wygrywał taki obieży świat, walczył z najlepszymi zawodnikami, z czołowymi, może nie z najlepszymi, ale z czołowymi zawodnikami. Różnie się to kończyło, ale taki no niezły, nie? Jak na, na polskie standardy e, niezły, no wypadł, no to zastępstwo. No, no umówmy się, że ta walka no nie była najwyższych lotów, w sensie przeciwnik. Następnie walka o pas z Oli Thompsonem, no sraka, nie? Eee, potem, no mówię, miałem przerwę taką z prywatnych, prywatne sprawy, no i takie pół roku zawieszenia. Nie trenowałem nic, także od, od lipca jak zacząłem tak trenować mocniej, no to, no to e, no powrót, e, miałem, miałem walkę w Bydgoszczy ze względu na to, że no jestem z Bydgoszczy. Też tam przeciwnik się był zawirowania. No i na końcu Eder Souza, no mistrz kategorii, ale dziewięć trzy. O też można mówić wiele, czy, czy dobrze, czy źle. Ja nie byłem zwolennikiem tego zestawienia, jeżeli mam być szczery. No ale z drugiej strony, no skoro już mamy walczyć, chciałem walczyć, no to ja biorę co jest, nie? No, zrobiłem trzy walki w roku, mając jeszcze długą przerwę w karierze sportowej, także summa summarum, no nie jest źle, może ci przeciwnicy nie byli tacy, jakbym sobie życzył, ale na pewno jako sportowiec, wracając do twojego pytania, jako sportowiec na pewno jestem mocniejszy.
Jeżeli dobrze kojarzę, to Eder de Souza to też nie był jakby pierwszy wybór do tej walki.
No nie, nie, nie. Miał być lepszy przeciwnik, miał być, o Jezus, ten zawodnik z Uzbekistanu, co walczył o pas Aresa, co przegrał ze Slimem Triblesi. No i też zawodnik po porażce, no walka o pas, no nie. Ciężko jest generalnie znaleźć zawodnika wagi ciężkiej, który jest wolny, który ma dobry rekord, który jeszcze najlepiej, żeby był tani, nie? No jest ciężko i, i, i no, zobaczymy, co dalej będzie.
No bo rzeczywiście jest tak, że jest ciężka, ciężej będzie, bo jeżeli chodzi o tę wagę ciężką, to gdzieś tutaj te opcje w Fenie to by się skończyły po prostu.
No tak, zakończyły się, no ale też jakby e, mój kontrakt z Fenem jest dość elastyczny, może powiedzmy w ten sposób. E, mam nadzieję, że e, będę mógł gdzieś zawalczyć w większych organizacjach. Może coś się uda, gdzieś tam prowadziłem pewne rozmowy, myślę, że niedługo się coś wyklaruje. I, i no taki był też trochę celowość, jakby, nie? No trzy wygrane, no powiedzmy sobie, że takie sobie, w sensie, no to ostatnia nie, nie, uważam, że nie była zła. No ale te, te dwie pierwsze takie sobie, no ale żeby zawalczyć właśnie gdzieś dla większej organizacji, która robi często gale, robi często eventy, no i na tym mi zależało i, i gdzieś to się chyba uda.
Za granicą.
Za granicą, ale też może i w Europie.
Ale to jest zagraniczna organizacja.
Tak, tak, tak.
Dobrze, nie będę teraz ciągnął za język, ale też wrócę do tego, o czym wspomniałeś i chyba gdzieś ten temat poruszałem ostatnio, ale warto poruszyć w kontekście tego, co ty mówisz. Gdybyś ty wtedy, podejmując tę decyzję o odejściu z K S W, znał plany tej organizacji, dłużej by się... Za... O, proszę.
Został. Tak, tak, to mówię świadomie. Głównym, powtarzam, ja nie rozstałem się ani w złej atmosferze w K S W. Mój kontrakt dobiegł końca. Decyzja jaka była, taka była, są zdania podzielone, każdy ma swoje, okej, ale była to porażka, ja chciałem jak najszybciej to nadrobić. Będąc w K S W i jeżeli organizacja robiła cztery gale w roku, no to zawalczyłbym raz znowu i gdzieś musiałbym szukać na siłę i to też nie zawsze, no z doświadczenia wiem, że to bardzo ciężko znaleźć walkę poza organizacją. No i pojawił się fen, który zagwarantował mi dużą ilość walk i tak naprawdę wywiązał się z tej umowy, bo no gdyby nie <laughs> moje problemy zdrowotne, no to bym zrobił trzy, trzy, trzy walki w Federacji fen, co byłoby super, plus jedna w Bydgoszczy ekstra. E, no i dogadałem się z Fenem. No i przyszła informacja, że K S W robi dwanaście gal w roku. E, ale nie mieliśmy podpisanego kontraktu, ale już byliśmy po słowie, dla mnie słowo jest wiążące i po prostu jakby, no powiedziałem A, no to też odpowiadam B. Ale tak, jeżeli wtedy wiedziałbym po walce z Tosiciem, że K S W od nowego roku, czy tam jakoś tak planuje dwanaście gal w roku, to bym został w K S W.
Fajnie, że tak kawa na ławę, otwarcie to powiedziałeś, bardzo to doceniam. Zostawiając ten temat, a propos też tych zmian rywala, to prawda, że ty gdzieś też zawsze na jakimś etapie bierzesz udział w tych poszukiwaniach, a też piję do tego, że ty kiedyś powiedziałeś, że w jakimś sensie odkryłeś Phila De Friesa dla, dla K S W. Opowiedz mi tę historię.
Tak, znaczy ja staram się zawsze znaleźć przeciwnika najbardziej odpowiedniego, znaczy w sensie tak najlepszego, jakiego się da, który jest wolny, mocno siedzę na Tapologii, przeglądam, ogólnie też interesuję się bardzo mocno swoją kategorią wagową, oprócz tego jestem kiepskim kibicem, ale swoją kategorię znam bardzo dobrze i zawsze gdzieś tam pomagam e, znaleźć tego przeciwnika. No i rzeczywiście z Philem De Friesem było tak, że ja go odkopałem, podesłałem, były dwie propozycje, był e, ten Francuz, co pokonał Ngannou, e, Sisa, Zoumana Sisa, e, który oprócz tego, że pokonał Ngannou, no to nie miał jakichś tam większych, wielkich sukcesów. No i był Phil De Fries, który gdzieś tam walczył w Rosji, pokonał jakiegoś tam takiego solidnego zawodnika rosyjskiego, pokonał Oliego Thompsona, pokonał Jamesa Thompsona, którzy walczyli w K S W. No i tak mówię, kurczę, no jakieś tam połączenie, że, że gdzieś tam kibice będą kojarzyć chociaż z nazwisk, których pokonał. Myślę, że byłoby fajne zestawienie. No i tadam, jest Phil, także jeżeli miałbyś dziesięć procent wolne, to... to... <laughs> No, no i jest Phil De Fries, który uważam, że przeżywa swoją drugi, znaczy dru, Nawet nie drugi, tylko swój prime teraz przeżywa, bo po tych porażkach w U F C myślę, że jest zupełnie innym zawodnikiem, zresztą nawet widać wizualnie.
Prime, ważne słowo. Do tego <laughs> nawiążemy, ale może, ale może y, potem. Y, widziałem tutaj dziś Marcina Tyburę. Chciałem o to zapytać, czego Michał Andryszak nauczył się od Marcina Tybury?
No, dużo, wiesz, jakby Marcin, znaczy, o, znaczy, nauczyłem się od Marcina takiej wytrwałości, bycia konsekwentnym i to, że właśnie takie do końca jest, być, walczenie do końca, bycie do końca i, i ta wytrzymałość tlenowa jest bardzo ważna i jak można łatwo to zrobić i jak tak naprawdę to nie chodzi o, o przygotowanie fizyczne, tylko bardziej nastawienie w głowie. Marcin też mi pokazał, pokazał parę fajnych sztuczek oddechowych i tak dalej, także ja sobie też lepiej radzę na pewno tlenowo i tego, takiej konsekwencji i zawziętości nauczyłem się od Marcina na pewno, nie? Że mimo wszystkich takich trudności, przeciwności losu i tak to ciągnąć, walczyć i do końca, nie?
No dobra, no.
To
Jeszcze wrócę do jednej kwestii. Czy w ogóle był albo jest temat twojej walki w Szczecinie szesnastego grudnia?
nie ma, nie ma tematu. Szczerze nawet może dobrze, bo teraz jest taki okres jesienny, ja jestem ogólnie chorowitek trochę. Kiepsko się czuję od trzech tygodni, tak no trenuję, bo, bo też Mateusz ma przygotowanie do walki właśnie w Szczecinie. Staram się teraz zrewanżować za, za pomoc w moich przygotowaniach, ale, ale no nie jestem teraz w jakiejś tam bajecznej formie, tylko tak wegetuję trochę, nie? Także ogólnie miałem bardzo intensywny rok, życiowo, już pomijając sport, ale sport też. Potrzebuję takiego do końca roku po prostu sobie trenować raz dziennie, nie, nie szarpać się aż za bardzo i po, poleczyć trochę kontuzję, bo to też zaczęły się odzywać, jak przestałem trenować. I, i, i od nowego sezonu mam nadzieję, że będę miał fajne informacje, ciekawe informacje, dobre informacje dla mnie i dla, dla kibiców M M A. I, i, i zaczniemy ten rok z przytupem.
I wtedy M M A Rocks przyjedzie tutaj do Ankosu i u nas na antenie być może jakiś news padnie.
No być może, znaczy wiesz co, wiadomość, znaczy będę wiedział, nie, jak powiem, kiedy będę wiedział, to wam zdradzę, co to jest, także nie powiem wam, kiedy będę wiedział.
Dobrze. Yy, chciałem dwa pytania o młodych zawodników, o tych mniej doświadczonych, o tych, którzy być może gdzieś stawiają swoje pierwsze kroki. Tobie, bo jesteś zawodnikiem już doświadczonym. Co by nie było. Nie no, bez przesady. Ale na pewno doświadczonym. Z niejednego właśnie pieca różne rzeczy widziałeś i tak dalej, i tak dalej. Yy, ostatnio trener żużla, jesteś z Bydgoszczy, to wiesz, co to jest żużel. Jan Ząbik, legenda, powiedział mi, że czasem jak szukał nowych zawodników, jechał gdzieś na wieś, wyjeżdżał takim żużlowym motocyklem, odkręcał gdzieś tam manetkę i tam ci ludzie przychodzili zobaczyć, co się dzieje i on wtedy w tych młodych ludziach gdzieś tam w oczach potrafił już zobaczyć tę iskrę, ten talent. Powiedz mi, czy jak widzisz takiego młodego gościa, to ty możesz spojrzeć gdzieś tam na niego i widzisz, z tej mąki będzie chleb albo nie będzie. Jak to wygląda?
Znaczy, to jest bardzo rozbudowany temat tak naprawdę i błysk wokół to jest jedno, a później życie to jest drugie, wiadomo, Sport to jest tylko element całego życia, a życie ma wpływ bardzo mocno na sport i błysk na pewno jest bardzo ważny i ta chęć przede wszystkim taka, że ten sport jest najważniejszy, nie wszystko dookoła, tylko żeby właśnie móc trenować. Są tu tacy ludzie, są tu tacy chłopacy, którzy pokazali mi już, że zależy im na sporcie, że dla nich najważniejsze jest to, żeby uprawiać ten sport, a wszystkie rzeczy dookoła są jakby poboczne. I, i myślę, że jeżeli nie zboczą, gdzieś tam nie pogubią się, a też myślę, że trener Andrzej i właśnie starsi koledzy na to nie pozwolą, albo będą przynajmniej gdzieś tam dawać sygnały, że gdzieś tam lekko ta droga im się rozjeżdża, to będziemy mieli fajnych zawodników i to w kategorii półciężkiej i w kategorii ciężkiej.
A to jest tak, bo dziś jadąc tutaj słuchałem podcastu z Katarzyną Skowrońską, legenda polskiej siatkówki, która się nawet zdziwiła, że żadna młoda zawodniczka nigdy nie zaproponowała jej: pani Kasiu, może nie wiem, pójdziemy na kawę, powie pani mi, co robić, czego nie robić, jakieś pani doświadczenia, podzieli się pani nimi ze mną, żebym gdzieś szła tą dobrą drogą, a jacyś młodzi zawodnicy czasem gdzieś tam zaczepiają cię, pytają: panie Michale, może pan by mi coś pomógł, powiedział, doradził, jak to wygląda?
No a może, może spójrzmy na to z drugiej strony. Czy kiedyś pani Kasia podeszła do młodej zawodniczki i zapytała, czy coś potrzebuje?
To musiałbym ją zapytać, może będę miał okazję.
Znaczy nie, nie żeby nie teraz nie neguję panią Kasię, bo nawet pani Kasi nie znam, ale chodzi o to, że każdy był z nas młodym człowiekiem. Zazwyczaj młody człowiek to jest taki troszeczkę z jakimiś tam problemami swoimi, jakimiś kompleksami i tak dalej, niepewnością, nie do końca jeszcze ten aparat partykułowania swoich myśli jest rozwinięty. Trochę zawstydzenie jeszcze troszeczkę, bo to są często młodzi zawodnicy, osiemnasto-dziewiętnastoletni. E, ogólnie wiesz, no tutaj każdy walczy i tak się to kojarzy, że jak walczy, to, to taki mocny męski świat i znowu podejść do takiego zawodnika to też może być jakieś krępujące, albo e, gadać o słabościach, albo o jakiejś niewiedzy, to też jest, no jakaś może być dla takiego młodego człowieka oznaka tego, że mm, no nie daje rady, nie? No i pytanie, czy nasze zadanie właśnie starszych kolegów nie jest trochę wyjść do tych młodszych zawodników i właśnie samemu zacząć gadać o tym. I mi się wydaje właśnie, że to w tą stronę powinno iść bardziej, nie? Że zazwyczaj jest tak, że jak zaczynasz gadać, najlepiej na swoim przykładzie, nie? O swoich problemach, o swoich rozterkach i nagle jest, ty, bo ja mam tak samo i ja tylko nie, nie się wstydziłem, bo, bo myślałem, że to jest coś krępującego, nie? No ja myślę, że w tą stronę trzeba trochę tych młodych ludzi otworzyć, tym bardziej, że żyjemy w czasach, w których o, te słabości są trochę wyśmiewane jednak, nie? No spójrz gdzieś tam na, na, na nasze media społecznościowe i tak dalej. Nikt nie pokazuje, jak jest ciężko, każdy pokazuje, jak jest dobrze, nie? Jak, jak mu świetnie idzie i tak dalej, tylko pytanie, czy tak jest naprawdę, nie? A, a życie tak naprawdę składa się właśnie z tych trudów, które, które trzeba przezwyciężyć i każdy z nich ma, ka-, każdy z nas ma jakieś swoje koszmary i no i teraz pytanie, czy właśnie udawać przed tym młodym człowiekiem, że, że, że gadanie o problemach to jest wstyd, czy, czy raczej zmierzyć się z tymi problemami i spróbować je rozwiązać, nie? No i uważam, że właśnie na jakimś tam autorytecie pokazać to, że ten gość też ma takie, albo miał takie problemy, albo też się z tym boryka, albo borykał i, i wtedy ten człowiek też się otwiera, nie? Że, że jakby trzeba trochę o tym mówić, sam dać coś od siebie, żeby potem móc mu pomóc. Tak bynajmniej ja, ja tak bynajmniej działam.
A ty tak miałeś czasem, że gdzieś dopadła ci ta chwila słabości, ale gdzieś musiałeś to tłumić w sobie? Nie wiem, kiedyś zdarzyło się tobie po walce z jakiejś okazji płakać? Jak to wygląda?
No wiesz, to mnóstwo problemów, tylko widzisz, ja no właśnie jestem starym dziadem, w sensie jeżeli chodzi o branżę M M A i tak naprawdę nie było starszych, doświadczonych kolegów, którzy mogli ci podpowiedzieć coś, nie? No bo tak jakby sięgnąć, no to jestem od trzynastu lat, no to sięgnij sobie w M M A trzynaście lat temu. Co to, co to było? No to było stare sale, e, nie było M M A, tylko byli zawodnicy z jiu-jitsu i tak dalej i gdzieś tam to później jakoś się powoli mieszało. No i tak naprawdę wszyscy się uczyli, trenerzy się uczyli, trenerzy się rozwijali, e, każdy gdzieś tam po omacku próbował e, e, znaleźć ten złoty środek i to cały czas ewoluowało. No zobacz dzisiaj, nawet styl walki, on cały czas ewoluuje, to cały czas się uczymy, nie? No i nie było tych wzorców, trzeba było je stworzyć. No i dzisiaj no jesteśmy tymi starszymi kolegami, nie? Których my nie mieliśmy. No i warto, uważam, e, skrócić, bo nie, wiem ze swojej kariery, ile popełniłem błędów, które gdzieś tam e, może nie cofnęły, ale opóźniały moją karierę, że mogę, nie mogę nie popełnić tego błędu i na przykład wygram tę walkę i to by na przykład tworzyło takie, takie drogi, nie? I on już to wie, on już tego nie musi powiedzieć, on już mu to mówię. I, i to uważam też, że jest fajne, nie? Że to skraca, skraca to, tą, tą drogę. Jak powiesz rozwiązanie, to to zazwyczaj się wydaje oczywiste, nie? Jak życiowo nawet, nie? Że ci mówi, no ja zrobiłem tak i tak, to kurwa rzeczywiście tak mogło być, nie? Ale żeby dojść do tego, to jest długi czas. I, i w tym momencie na przykład taki Marcin, e, czy, czy ja, czy nawet trener, bo trener jest jakby sportowcem od tylu lat, skracamy tą drogę tym zawodnikom, nie? Że nie popełniają tych samych błędów, które popełniliśmy my, no bo już my to przeżyliśmy i możemy to powiedzieć. I uważam, że, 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 że to też ma bardzo duży wpływ. No i trzeba na pewno tych młodych chłopaków gdzieś tam wspierać i właśnie skracać im te, ten czas, nie? Bo popełniają błędy.
Bardzo fajne zdanie w tej dyskusji, bardzo za nie dziękuję. Na koniec może troszeczkę spłycę, ale zmienię temat, bo gdy ostatni raz rozmawialiśmy, to zaskoczyła mnie, przyznam szczerze, ta twoja deklaracja gotowości walki w organizacji freakowej. My wtedy mówiliśmy o organizacji Prime, wiadomo, fen, Prime, jeden organizm tak naprawdę. Podtrzymujesz cały czas tę deklarację?
Wiesz co, chciałbym zawalczyć na zasadzie właśnie freaku, ale takiego szaleństwa, wyzwania sportowego, okej. Przepraszam, ale patrzę na te na to, co się dzieje i jednak taka organizacja i tak wymaga pewnych działań i nie wiem, czy mnie byłoby na nie stać, a ta, powiedzmy, gdzieś tam zawodnicy, którzy są sportowcami i występują na takich galach, i tak nikną. Jakby no, znaczy inaczej, fajne wyzwanie sportowe, na pewno fajne pieniądze, jeżeli nie byłoby to okupione właśnie jakimś takim pajacowaniem, tylko po prostu no trochę, trochę przemykasz, nie? Z drugiej strony zrobisz tą walkę, może coś, może, może, za, może zaskoczy, może nie, ale zazwyczaj wokół walki są jakieś dymy, nie? <laughs> Dymy. I, i tak, i chciałbym, ale jakby nie, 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 nie robię nic w tym kierunku. Jeżeli padłaby taka propozycja, to spoko, ale e, nie mam zamiaru jakby poświęcać temu jakiejś tam energii, nie?
Bo wiesz co, dla mnie Borys Mańkowski jest takim przykładem gościa, który pokazał, że można wejść w ten świat i przejść przez to suchą stopą.
No ale tak trochę, wiesz, Borys na przykład widzisz, e, Borys bryluje, jeżeli chodzi o świat M M A taki sportowy, e, bardzo fajnie sobie radzi i tak dalej i, i jest tą gwiazdą, że tak powiem, nie? Że trochę prowadzi tę konferencję, a tam jednak zniknął, nie? Że no, była walka Borysa z, z kim?
Z Normanem.
Z Normanem, no. Że tam pogadali, okej, wypowiadał się dobrze, jakby on bardzo dobrze się wypowiada, ma, ma, to, ma to wykształcone, bardzo, bardzo fajnie rozwinięte, ale przemknął, moim zdaniem. Po prostu była ba- bardziej walka Borysa z Parkiem i to była jakby główna energia, nie? Nie było czegoś takiego wow, że to była poprawnie wykonana konferencja.
No myślę, że taki był jego cel, żeby gdzieś tam się w te dymy nie wchodzić, bo to w ogóle nie jego świat. A inna sprawa, że uważam, że boks na tych galach nie ma większego sensu. To jest moje zdanie.
Tylko pytanie, znowu freak, gdzie to był freak? To był zestawienie sportowe.
No tak.
No i jakby ani wyzwania jakiegoś takiego szaleństwa sportowego tam nie było, ani nie było dymu, ani nie było patologii. Nie wiem, czy o to chodzi. I ja nie do końca wyczuwam wszystkie te takie, wiesz, klimaty i no fajnie zawalczyli, nie? Bo ogólnie fajna walka. Jako Borys z Parkiem ogólnie interesująca. A na gali freakowej i ona tak przemknęła po prostu. Była chyba nawet walka wieczoru, nie? Czy, czy nie? Nie, nie była. Gdzieś tam była.
Dobra, nie jestem pewien.
Nie wiem, ale, ale ale, ale jakby wiesz, no była to walka sportowa i z freakiem nie miała wiele wspólnego.
Albo była walką wieczoru, albo co-main eventem. Nie pamiętam.
O, myślę, że to takie będzie najlepsze spuentowanie. Że jak już walczyłbym w freaku, to chciałbym, żeby to był rzeczywiście freak.
Dobra.
Że o, tych trzech na jednego. I to jest freak. Mimo że bez patologii i bez może dymów, ale jest w tym freak.
No zdecydowanie.
No, coś jakby o to mi chodzi, nie? Że jak będę chciał walczyć sportowo, wiadomo, w gali freakowej zarobisz więcej pieniędzy, umówmy się, nie? Ale jak będę chciał walczyć sportowo z kimś, to pójdę sobie właśnie do organizacji sportowej, a jeżeli będę chciał robić jakieś numery, to idę tam.
Tak to bynajmniej ja to sobie rozgraniczam.
Bardzo dziękuję. Prawdopodobnie spotykamy się przynajmniej na żywo po raz ostatni w tym roku, także wszystkiego, wszystkiego dobrego, aby ten dwa tysiące dwudziesty trzeci rok należał do ciebie.
W grudniu się pewnie spotkamy na Szczecinie, bo chociaż może czy nie będziecie.
Pech chciał, że gala Fenu jest szesnastego grudnia, a siedemnastego grudnia w Gliwicach jest gala K S W, na której Mamed zawalczy z Pudzianem.
Rozumiem, rozumiem. No, widzimy się w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Mam nadzieję, że w ciekawym miejscu. Myślę, że jeżeli to się uda, to to będzie idealne miejsce dla takiego zawodnika jak ja.
Okej, bardzo dziękuję. Już tam sobie w głowie powoli tworzę te scenariusze. Mam nadzieję, że się domyślam. To może zaraz poza kamerą powiesz, czy, czy to jest dobry trop, czy nie. Dobra. Moim przede wszystkim waszym gościem był Michał Andryszak. Bardzo dziękuję, no i, i do zobaczenia.
Do zobaczenia, dziękuję.